Kiedy rośliny na tak zwanych trawnikach mocno już wyrosły, jest pewien sposób na to, żeby uchronić nasze nasadzenie, żeby uchronić nasze nasadzenie przed kosiarzami. Przede wszystkim warto zrobić taką opaskę. Tutaj jest już mocno, mocno zniszczona, ale nie przejmujmy się tym za bardzo. Opaskę można zrobić na przykład z tekturowej rury, na której był <clears throat> nawinięty jakiś, jakiś fragment linoleum, albo na której była nawinięta tapeta. Zresztą wyobraźnia Wam podpowie, co można zrobić. A druga rzecz, to o czym piszą podręczniki mm, ogrodnictwa miejskiego, no już od kilkudziesięciu lat, wyrwać te rośliny wokół, aby uzyskać wokół pnia tak zwany czarny ugór. I ma się to całkiem dobrze, nie kusi kosiarzy. Ku chwale zieleni. Cześć.